Żaba na monocyklu, o cholera, co się stało? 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 Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. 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 O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. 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 O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. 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 O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. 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 O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. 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 O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. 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 O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. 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 O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. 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 O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. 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 O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. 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 O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, o cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, o cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, o cholera, co się stało?
Żaba na monocyklu, o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy. O cholera, co się stało? Żaba na monocyklu, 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 o cholera, co się stało? Patrz, jak jedzie, patrz, jak toczy, patrz, jak jedzie, patrz, jak